A może zostać instruktorem zawodowych praw jazdy kategorii C, E do C? Jeżeli jesteś kierowcą w transporcie międzynarodowym i masz co najmniej 5-letni staż, zapraszamy Ciebie na kurs przygotowujący do bycia instruktorem nauki jazdy kategorii C, E do C. Szkoły poszukują doświadczonych metodyków z określonej dziedziny obsługi tachografu, norm pracy kierowcy, mocowania ładunków, obsługi ciągnika siodłowego i różnych typów naczep. Jesteś zawodowym kierowcą, więc możesz również zostać trenerem wykładowcą kwalifikacji wstępnych młodych kierowców. Jakie warunki musisz spełniać? Być międzynarodowym kierowcą z 5-letnim stażem udokumentowanym, badania psychologiczne i lekarskie do zawodu instruktora nauki jazdy oraz niekaralność. Dokumenty przesyłasz, rozpoczynamy kurs. Ile taki kurs trwa? No, na całość musimy liczyć około 3 miesięcy. Część podstawową prowadzimy online, czyli umawiamy się z wykładowcami i przez naszą platformę realizujemy zajęcia. Serdecznie zapraszamy do kontaktu.